Mroźną zimę teraz mamy, zimą śnieg mile widziany. No i dzisiaj jest tak biało, bo go mnóstwo napadało. Kiedy tato dziś wstał rano, zjadł śniadanie, wypił kawę, rzekł: Jedziemy dziś na sanki, na zimową czas zabawę. My czekamy już przed furtką z nowiutkimi saneczkami, w kolorowych ocieplaczach, by nie zmarznąć pod górkami. Bowiem owe górki były w lesie nad małym jeziorem, a tam zawsze wiatry wieją, teraz chłodne, bo zimowe. I idziemy w trójkę razem, tato, Zosia i ja, Franek. Mama w domu dziś została, dobry obiad zrobić chciała. Już biegniemy z saneczkami, tato, ja i Zosia z nami. Wiatr pomaga nam, wręcz niesie na tę górkę w naszym lesie. Na niej wiele dzieci było, które z góry już zjeżdżały. Miło na nie się patrzyło, bo się wszystkie uśmiechały. My zjeżdżamy z każdej górki, mróz nas szczypie w uszy, w nosy, lecz się tym nie przejmujemy, wcale zimna nie czujemy. Zjechaliśmy wiele razy, tato czasem zjeżdżał z nami. Aż tu nagle ktoś przyjechał i miał konie wraz z saniami. To leśniczy nas zaprasza na zimowy kulig w lesie. Wszyscy tym się ucieszyli, sanki do sań przyczepili. Pyszna sanna nas już niesie po nieznanych dróżkach w lesie. Czapy śniegu z drzew spadają, nasze czapki ozdabiają. Słonko, śnieżek popaduje, wiatr nam w uszach pogwizduje, końskie grzywy też rozwiewa, pan leśniczy się zaśmiewa. Tak pędzimy na polanę, gdzie ognisko na nas czeka, a tam trzeba się podsuszyć, by w powrotną drogę ruszyć. Ach, jak tam wesoło było! Jednak czas do domu jechać, na każdego obiad czeka, więc nie można dłużej zwlekać. Powrót również był udany, ale jakby krótszy jakiś. Konie szybciej popędziły, prrr, przed górką zostawiły. Teraz pędem już do domu, bo tam mama na nas czeka. Wlewa rosół nam gorący, na calutki dom pachnący. Cudna nasza sanna była, bardzo chcemy ją powtórzyć. Choć nas troszkę wymęczyła, to wspaniała przecież była.